Od kilku dni szczecinianie zmagają się z mgłą i coraz większym chłodem. I choć na ulicach nie ma jeszcze śniegu, to temperatura daje się we znaki. Szczególnie tym, którzy nie mogą się skryć w ciepłym domu z kubkiem gorącej herbaty. Wraz z ochłodzeniem do schroniska przy ulicy Zamkniętej zaczęło napływać coraz więcej osób bezdomnych. Akcję Zima prowadzi również Szczecińska Straż Miejska.
Będziemy się starać, żeby tak jak i w ubiegłych latach nie doszło u nas do nieszczęśliwych wypadków, do zamarznięć, tylko dobra koordynacja takich działań i współdziałanie z wieloma organizacji może przynosić pożądane efekty.
W ciągu ostatnich 2 tygodni do schroniska trafiło ponad 70 osób. W chwili obecnej dach nad głową na ulicy Zamkniętej znalazło 150 bezdomnych. Feniks pęka w szwach, ponieważ do schroniska zgłaszają się także bezdomni z innych gmin. Jednak i tak nie wszyscy bezdomni chcą korzystać z pomocy schroniska.
Bo im zimniej, tym większa chęć była przebywania właśnie w takich miejscach już, gdzie można liczyć na wikt i opierunek, ciepłe miejsce. Spadała temperatura, udawali się do schronisk. Natomiast jeśli warunki pogodowe były dosyć optymalne, to z tą chęcią udania się do schroniska było różnie. Niestety bezdomność i alkohol często idą w parze, nie zawsze, ale bardzo często, a warunkiem, który jest pilnowany i przestrzegany w schroniskach, to jest zakaz bezwzględny spożywania alkoholu.
Bezdomność często nazywana jest chorobą, z której najtrudniej się wyleczyć. Ci, którzy nie chcą korzystać z pomocy schroniska, często tłumaczą, że wolą czuć się wolni. Jednak należy pamiętać, że w okresie zimowym ta wolność może kosztować nawet życie.